Ogólnie w prawdziwym życiu nie posiadam prawa jazdy, co powoduje, że w GTA też w sumie średnio idzie mi jeżdżenie, driftowanie i generalnie <laughs> wszystko. Tak czy jak widzowie, w tym odcinku wydamy sobie kupę kasy, żeby w tym zimowym okresie, w którym ulice Los Santos są zasypane dosłownie śniegiem, no nie sprawiały nam takiego problemu, jak sprawiają w tym momencie. I jest dzisiaj ze mną Bartuś. Dzień dobry, Bartuś.
Witam, witam bardzo serdecznie.
O, witam Bartuś. Słuchaj, dzisiaj wydamy sobie kupę kasy, stuningujemy fury specjalnie pod drift, więc ja powiem ci szczerze, jestem mega zajarany, bo ja widzowie ogólnie grałem na wielu serwerach takich drift i tak dalej i tam się driftowało mega dobrze, nie to co tutaj na online. Chociaż coś tam czasami mi siądzie, nie będę ukrywał, nie będę widzowie tutaj taki skromny, czasem coś siądzie, no ale niestety głównie nie siada. Tak czy jak widzowie, przypominam wam o jednej istotnej rzeczy. Milion subskrypcji. Wow!
Ej, co ty tam wyleciałeś, ty?
Nie wiem, stary. Milion subskrypcji, widzowie, na tym kanale. Wystarczy być subskrybentem, macie szansę wygrać 10 tysięcy złotych. Teraz filmy będą średnio co 2, co 3 dni na tym kanale, dlatego sub z dzwonem, no musi być. I przy okazji, widzowie, dupnijcie lajka i napiszcie w komentarzu, jak się dzisiaj czujecie. O, na przykład jak czujecie się do dupy, to możecie napisać, a jak czujecie się dobrze, to też możecie napisać. Tak czy jak, nastał dzień. Tymczasem, stary, bierzemy telefony do ręki i szukamy naszych fur, żeby sobie tutaj, wiesz, kupić. O, witam, witam.
Dobra, witam, witam. No, widzę, że niezły sweter se kupiłeś.
Ta, staremu na łeb założę ten sweter później.
<laughs>
Dobra, powiem tak, odpalamy stary internet i teraz tak, w Southern, co nie? Były jakieś takie furki fajne.
Tak, tak.
Okej, widzowie, powiem wam tak, ja mam wizję na dzisiejszy film taką, że mam pewną furę, którą bardzo chciałbym kupić. I jest to Karin Futo GTX. To jest ta fura?
Tak, to jest ta fura, no.
Widzowie, no powiem tak, ja wiem, widzowie, że wygląda jak totalna sraka, ale uwierzcie mi, że warto będzie ją zakupić, widzowie. Tymczasem, stary, ja normalnie tutaj ją biorę sobie do... Jezu, ile ja mam tych budynków, czekaj chwilę.
Teraz trzeba się połapać, który to który.
Garaż przy Eclipse BLWD, przy Belwederze, widzowie, jak Kononowicz, Krzysztof. Wsiadam se do fury mojej, możesz przestać strzelać, dzięki, pozdro.
No ja nie strzelam jeszcze, ale mogę zacząć.
Lecimy w takim razie na parking tutaj. Jak w ogóle jest ładnie, widzowie, kurde faja. Ej, jest zajebiście, tak szczerze, stary. Lecimy, widzowie, teraz tutaj. I tutaj mamy nasz parking, on ogólnie jest gdzieś, no gdzieś tutaj po prostu zajeżdżamy. O kurde, na pierwszej osobie to mi... Ej, dobra, ej. Nie, dobra, okej, nie jest źle. Znaczy nie jest dobrze, przepraszam. Tutaj mamy parking, widzowie, i ten parking został zakupiony na jednym z ostatnich filmów za naprawdę kupę siana. Czy jestem dumny z zakupienia go? Nie wiem, bo w sumie nie robię z nim nic zbytnio. Ogólnie mało gram w GTA, ale to się zmieni, widzowie, w tym roku, obiecuję wam. Widzowie, ile Bartek challenge filmów? 130 filmów z GTA w tym roku. Challenge.
O kurde. No, ale to jest do zrobienia, to jest do zrobienia na luzie.
Mocny challenge, widzowie.
Ja bym zaakceptował.
Piszcie, akceptuję, jeśli akceptujecie ten challenge. Tymczasem ja nie wiem, na które piętro mi przyszły te wszystkie rzeczy. Czy to mi w ogóle tutaj przyszło? Nie wydaje mi się, widzowie, że to jest tutaj, ale zaraz przejedziemy się windą i będziemy kombinować. Ogólnie furę będziemy tuningować sobie specjalnie w jednym miejscu. Ty, ale gdzie ta fura jest?
No, tam gdzie zamówiłeś, no co, no gdzie może być? Ja już swoją jadę.
To ona ci już przyszła?
Normalnie, no, wszedłem do garażu, wyszedłem i się pojawiła. I z powrotem wszedłem i już ją mam. Tak o, normalnie.
Może, stary, przez tą piżamę moją obsraną taką nie chce mi się fura pokazać, bo wstyd trochę.
Może być to możliwe, ale no zobaczymy, zobaczymy. Może zaraz przyjdzie teraz, jak wyjdziesz i wejdziesz z garażu. Bo ja właśnie tak zrobiłem.
Wiesz co, ja wchodzę, po prostu zjeżdżam sobie, bo ja mam tutaj, nie wiem czy wiesz, stary, ale jestem współwłaścicielem firmy Z pięciopiętrowym parkingiem jest! Dobra, ej, stary, powiem ci tak, ja, widzowie, wiem, ja zdaję sobie z tego sprawę, ale zaufajcie mi. Nie wiem, co Bartek ma za furę, wy widzicie, ja jeszcze nie, ale stary, powiem ci tak, <laughs> odpalam, no i się wdupcył mi, no i bąk już zarysowany.
Aha.
Dobra, powiem, stary, tak.
Ale że różowy kolor?
Pa normalnie, stary, co ja nim robię. To jest fura, widzowie, do zadupiania. Wy mówicie, że beka ze mnie, że ja kupiłem takie auto, a wy zaraz zobaczycie, co ja nim będę robił i przy okazji, jak je zrobimy. To jest, widzowie, idealna fura do jeżdżenia. Ona jest idealna do driftowania, to jest idealna fura do wszystkiego. Patrzcie, co ja robię. Patrzcie, co ja robię!
Oho.
To jest... Ale ona ma zajebistą kontrolę, stary! Yo!
Ty, to z tym tuningiem to będzie naprawdę mocnie.
O kurde. No...
No właśnie ma świetną kontrolę, ma, powiem ci, niesamowitą.
Dobra, stary, utkaj dziurę i jedziemy w takim razie tutaj, widzowie, na spotkanie tak zwane, no chłopów, co lubią auta. Ej, fajne to auto sobie kupiłeś, tak szczerze ci powiem, Bartuś, jest całkiem przystępne.
No, za 2 miliony całkiem spoko, bardzo fajnie się jeździ.
Moje za półtorej było, powiem ci, że nie wygląda tak.
O, to możemy przy okazji <laughs> zobaczyć, które lepsze. <laughs>
No właśnie, widzowie, zrobimy sobie porównanie, czy lepszy szrot za 1 500 000, czy dowalona fura za półtorej bańki. Ale czy taki szrot, stary? Znaczy może teraz tak.
No zobaczymy po tuningu, nie? Zobaczymy tutaj, jak to się rozwinie dalej.
Oczywiście, ale no widzę, że kurde tempo to trzymamy se razem takie samo, ale to pewnie, stary, bo opony mamy takie same zimowe.
<laughs>
<laughs> Ja. Ej, widzowie, w ogóle dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście powrót serii Życia Ekipy, bo to było, no nie wiem, bo tak dobrze mi się grało wtedy, co nie, że to jest niesamowite. A myślę, widzowie, że no możemy znowu tą serię sobie powtórzyć, albo zrobić ją lepiej, albo zrobić ją całkowicie inaczej, bo mam kilka planów, jakby można było to ograć, więc widzowie, piszcie, czy chcielibyście, czy kojarzycie te odcinki, które widzicie w tym momencie na ekranie. Jeśli tak, to możecie wyrazić zdanie, jeśli nie, to nie. <laughs> Dobra.
Oła!
Oho, mega, Bartuś, mega. Dobra, powiem tak, ja już tutaj wjeżdżam, czy ty wjedziesz ze mną, czy nie?
No ja będę jechał razem z tobą. Mam nadzieję, że się spotkamy na tym zlocie, bo no fajnie by było, nie?
Stary, powiem ci tak, wjeżdżam w takim razie, widzowie.
Ja również.
Zlot samochodziarzy, widzowie. Czy ja będę się czuł głupio tutaj? Może, ale zobaczymy. Czy wszyscy mają lepsze fury ode mnie?
Pewnie tak.
Pewnie tak. Poziom reputacji widzę, że tutaj chłopaki mają dosyć solidny. Ja czy posiadam jakąkolwiek? Obstawiam, że pewnie nie. Jeśli chodzi o fury ludzi, którzy tutaj fury posiadają, to naprawdę są mega zajebiste. Ale widzowie, nie zmienia to faktu, że nasza też będzie zaraz zajebista.
Ej, tu fura z GTA San Andreas jest, co jest?
Bartuś, wsiadaj do fury swojej.
Wsiadam, wsiadam, wsiadam.
Widzę, że tutaj solidnie.
Czemu nie mogę wejść? Halo?
No nie wiem, stary, może F-ki nie potrafisz nacisnąć.
No naciskam.
Ty, a ja mogę normalnie... O! Ty, a możesz, stary, opuścić moje auto?
Siema. <laughs> To jest na pewno mój samochód?
Pozdrawiam.
Bo tak...
No może nie, no nie wiem.
Może właśnie mi się pomyliło.
Może, stary, ty do nie swojego auta chciałeś wejść.
A czekaj, tam mam swoje auto, dobra, już biegnę, ty, jak ja normalnie się chciałem komuś do auta wbić, no to nieźle.
Ty, a tutaj se można gazować, stary, i reputacja ci rośnie. Ale zajebiście. Dobra, stary, Ctrl i G. Okej, mamy modyfikację pojazdu. Zajeżdżaj, Bartuś, zajechane.
Zajechane, wjeżdżam, wjeżdżam.
To lecimy, stary, w takim razie. Tuning driftowy, mamy jaką pierwszą opcję, widzowie. I on kosztuje...
200
To nie jest jakoś wybitnie dużo, ale... O! Okej. Aha! Usunięcie tego tuningu 50 tysięcy. No i słuchajcie, widzowie, robimy dowaloną furę. Robimy sobie przede wszystkim pancerz, nadwozie. O kurde, faja. Ej, dobra, stary, robimy no takie mocne fury, że widz się zesra, nie? Jak to zobaczy.
To są zestawy driftowe do karoserii, co jest?
Czekaj, nadwozie. Dobra, czekaj, mam klatkę, to na pewno, stary, mam se klatkę normalnie. Ty, jakie światła w ogóle tutaj se mogę walnąć przeciwmgielne. A se walnę takie. Silnik, widzowie, blok O kurde, dobra. Robimy sobie, widzowie, mocny tuning tutaj, żeby to, wiecie, to dobrze wyglądało po prostu. To się fajnie kręci. Myślę, że to możemy sobie walnąć. Tutaj jakieś coś, nie wiem, co to jest. Rozpórka z naklejkami. Zajebiście wygląda, jeśli chodzi o tą naszą furkę. Tutaj, widzowie, zakładamy sobie taki filtr siatkowy. Bardzo ładnie to wygląda. Wydech, widzowie. O k***a, co to jest? Co to jest? Aha, nie, widzowie, szczerze. Dobra, widzowie, bierzemy normalnie, bierzemy gwiazdę, nadkoła, widzowie. Tutaj tak osę możemy walnąć delikatnie albo mniej delikatnie. Ja myślę, że chciałbym coś takiego, ale w jakim stylu? W takim stylu, widzowie, bierzemy. Reflektory. I tutaj, widzowie, zaczyna się zabawa. Zobaczcie, jakie możemy mieć reflektorki piękne. Ospałe oczy. <laughs> Zajebiste to jest. Tutaj, widzowie, jedno oko, zaspane oczy, prawe zaspane oko. Normalnie, widzowie, ospałe oczka bierzemy. Zawiedziony ziomuś. Maska. O kurde! Maska ze szkła!
Co?
O, stary, ale to jest
Ej, dobra, stary, ja ogólnie mam samochód jak z Need for Speeda, nie?
San Andreas.
No, też co właśnie wziąłem.
Bierzemy. <laughs> Wnętrze. Deska rozdzielcza, widzowie. O kurde, faja. No to wszystko chyba karbon, co? Siedzenia, widzowie. No to bierzemy krzesło gamingowe.
Krzesło gamingowe. Ciekawe, kim był ten gaming.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
Kierownica, widzowie. Jaka jest git, widzowie? No nie wiem, <laughs> żadna. Wszystkie są do dupy, ale weźmiemy jakąś najładniejszą, co?
Masz krzesła i w ogóle jeszcze do zedytowania? Jak to? Co?
A ty nie masz? Na pewno masz.
Nie, jeszcze nie mam, ale może zaraz do tego dojdę.
A, jeszcze. Światła, reflektory. Aha, moje auto generalnie nie świeci, widzowie, się okazuje. Styl neonowy. Tu sobie bierzemy oczywiście, widzowie, fulla, tak zwanego. A nie, przód i tył, proszę bardzo. Tył i boki. Kolor neonu, bierzemy sobie zielony, widzowie. Oznaczenia! No i teraz, o kurde, o kurde, <laughs> zajebiste to będzie!
Ej, dobra, ja widzę, <laughs> ja widzę, co ty masz.
Yo! Yo! Stary. Aha, nie mam... Osiągnij 147 poziom reputacji w klubie samochodowym. Nie! Dobra, stary, dobijam reputację w tym klubie, nie? Tak szczerze, żeby takie anime baby mieć na aucie.
Aha.
Full. Ja, aj, ale to jest mocne, nie? To jest tak mocne, widzowie. Tutaj mamy szrota, to nie chcemy tego. Klasyczne naklejki, dostawca. Ej, to mi się podoba. To wygląda, jakbym sam to zrobił, bo zawsze w gierkach wyścigowych takie coś robię. Kurde, no powiem tak szczerze...
No ja powiem ci tak szczerze, że ja już jestem gotowy w sumie, jeśli chodzi o mój samochód. Nie wiem, jak tam sytuacja z twoim wygląda.
Ja se, stary, zmieniam miejsce tablicy, rejestracja. No taką, widzowie, sobie bierzemy. Lakierowanie.
Co ty sobie dałeś za wydech, mam pytanie. <laughs>
Zajebisty, co?
Stary, to jest tak mocne, że ja nie wiem.
Ej, jakbyś se biały dał kolor, wiesz, jakby ten samochód wyglądał, nie?
No, wiem jak. O, śnieżna biel.
Tylko ten wydech by nie pasował, ale tak ogólnie. <laughs> Ej, dobra, mocno. Ej, w ogóle rzeczywiście ty masz szklaną machę, normalnie silnik ci widać.
No, stary, zajebiste to jest. To jest tak mocne. Czekaj, dach jeszcze mogę sobie zrobić. O, normalnie, stare koła se mogę tutaj.
No to sobie weź lepiej zapasowe, bo czuję, że <laughs> dzisiaj pęknie guma, nie?
Czekaj, panel boczny. O, ej, dobra, tutaj zostawiamy. Progi. Oj, kurde, faja. Dobra, bierzemy chromowane. Spoiler. Tu jeszcze spoiler mogę mieć! Dobra, czekaj, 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 bo ja tu jeszcze stary tuningu nie skończyłem.
Jaki ty weźmiesz spoiler, pokaż mi.
No nie no, biorę chyba taki, wysoką lotkę tak zwaną.
Czyli nie bierzesz tych takich wielkich?
Właśnie kurde kusi, ale chyba nie. Albo dobra.
Jak to z tym wydechem wygląda?
Czekaj, dobra, biorę to jeszcze. Zawieszenie. Na glebę. Koła. Uliczne tor. O, stary, dobra, biorę te. Szyby. Przyciemniane oczywiście, widzowie. Szyba ze spoilerem? Was? O kurde, bez kitu.
Co?
Dobra, chromowana. Zderzaki. Przednie zderzaki. O, stary, dobra, ty!
Ej, dobra, ta fura już zaczyna wyglądać.
Stary, co tu się dzieje, nie? Dokładki zderzaków. Dobra, bierę tak. No cóż mogę powiedzieć, widzowie? Tak, widzowie, fura prezentowała się przedtem, a tak prezentuje się teraz. To jest totalnie powalone i niesamowite, nie? Co się tutaj odwaliło. Dobra, stary, potwierdzam i trzeba przetestować, nie?
No chyba wyjeżdżamy, co?
Dobra, powiem tak. Mogę się zawyć, widzowie. O kurde, ale z tej rury na dupia, widzowie.
No jest marchewa niezła, nie?
No.
Sprawdzamy na torze testowym?
Wejdź z innymi graczami. Ej, widzowie, tu jest jakiś tor testowy. Dobra, sprawdzamy tą furę.
Przy okazji sobie zobaczysz moją. O, ale ta moja jak z Need for Speeda, nie?
Stary, jak z tego Most Wanted.
No.
Dobra, stary, lecimy.
Ale to leci bokiem, co jest?
O kurde, ale to leci bokiem. Tu jest tor cały. O, stary! O kurde. Ej! Dobra, prawie w ścianę.
Oj, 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 żeby to ogarnąć.
Oj, stary, żeby to ogarnąć teraz.
<laughs>
Dobra, czekaj. Jest git, jest git, jest git, jest git.
Pamiętaj na dwójce, na dwójce.
Kurde, no te drifty to tak różnie wychodzą, nie? Czekaj, zrobię tak, widzowie. First person.
Dobra, dobra, dobra.
Łe!
Jest stabilnie, jest stabilnie.
Łe! Ała. No ja już sub zaliczyłem.
Ja jeszcze nie, być może na początku. Ale będzie teraz bok, ale będzie bok, ale będzie bok.
No tobie boczek lepiej wyszedł niż mi, nie?
O!
Dobra. Nie no.
O, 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 o.
<laughs> Oj, oj, oj.
Dobra, mną też, ale dobra, było git, nie było aż tak źle.
Dobra, stary, powiem ci tak. Wywalone w ten tor obszczany dla lamusów.
Chyba trzeba po Los Santos się przejechać.
Dawaj, wyłazimy stąd. Nie wiem jak, ale...
Ale chyba trzeba wrócić na tego. O, o.
Au!
Ej, dobra, ty, ja wleciałem solidnie akurat w boczek. Ej, ale tak szczerze, ten set tuningowy plus jeszcze zima teraz. Oj, ale to będzie sunąć bokiem.
Szczerze trochę się boję, nie? Bo ja normalnie jadę na prosto, stary.
Ja też.
Ja jadę na prosto i wiesz, i drifty są. Jedziemy, widzowie, na ulicę.
No to co? Robimy challenge. <laughs> Kto się najmniej wdupi w cokolwiek.
Jedziemy, stary. No to Paleto może, co? Czy za daleko?
Możemy do Paleto.
Dobra, to dawaj do Paleto, stary. Robimy wyścig w takim razie. Chodź tutaj, pójdziemy sobie tylko na tor nasz. Dobra, i jak będzie zielone? 3, 2, 1, rura! Dobra. Dobra, stary.
Teraz pytanie, kto będzie miał szybsze?
Ścigamy się, stary, o Shark Carda za 400.
Dobra.
Dobra. O nie, ty masz szybsze auto, niedobrze.
<laughs> Ale wiesz, to zakręty weryfikują, nie?
Dobra. O kurde. No to nieźle zweryfikowałeś mnie, stary, nie? Blokując mi tutaj.
<laughs> Nieprawda, nic takiego nie było.
Nie, nie, nie. Dobra. Nie, no dobra, to jest beka, nie?
Słuchaj, no ja tam lecę boczkiem.
No widzę, widzę, widzę właśnie. Oddalę sobie kamerkę trochę, widzowie, co by mieć full kontrolę. No, jakim cudem? Wiecie, jaki jest, widzowie, problem? <laughs> Ała! Problem spoileru. U mnie jest problem. Tak zwany auto moje jest tak szerokie, że zahacza po prostu o coś, co nie powinno zahaczać. I to jest największy problem, nie?
Kurde. Dobra, strasznie ciężko jest to ogarnąć. Ja się chyba wpieprzę w samochód.
Ała, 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 ała!
<laughs> Widzę, że tam nieźle poleciało, dobra. Ja też miałem dwie wywrotki przed trzecią, czwartą.
Witam, Bartek.
Witam, witam. <laughs> Ja widziałem to!
Szczerze, ja się czuję, widzowie, teraz normalnie jakbym na letnich oponach w zimę jechał, nie?
<laughs> Albo po prostu po lodowisku. Aha, ty już mnie... Aha.
Lecimy, lecimy, Bartek, lecimy, nie śpimy.
No jak ty mnie dogoniłeś? Przecież ja byłem dalej od ciebie, halo.
Dobra, zjeżdżamy teraz tutaj, widzowie, tylko żeby się nie wdupcyć, nie wdupcyć. Oj, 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 oj. Ej, dobra, to było ładne. Ładnie boczkiem, widzowie, teraz wjechać.
Dobra, ja cię robię, stary, zaraz, wiesz o tym?
Dobra, tutaj. Ale to jest ślizgawa, nie? Ale to jest ślizgawa. O, stary. O kur...
Ale ten zestaw tuningowy jest mocny, tak szczerze. To tak fajnie się tym płynie.
No, jest mocny. No powiem tak, feeling jest zajebisty, widzowie. Ja jestem zadowolony z mojej fury, nie? Jakby tak sobie jeszcze mogę, o, pierdnąć normalnie z wydechu.
Aha, no to fajnie.
I to jest zajebiste, widzowie, ale nie zmienia to faktu, że stary tak zarzuca dupą.
Nieźle.
Ciężko to jest opanować w ogóle, nie?
Śmieszne jest to, że ty jesteś szybszy niż ja, a masz tańszy samochód. No tak, no super, nie?
Mega, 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 mega zrobiłem, nie? Dobra, dobra. O, i ale blisko było, ale było blisko. Oho, co tam, Bartuś?
No nic, no próbuję cię wziąć, ale jak ty tak przyspieszyłeś, no?
Nie mam pojęcia, stary, ja po prostu gnam i się ślizgam. Stary, mi się wydaje, że ja nie mam szybszego auta, tylko że mam bardziej śliskie auto. <laughs>
To myślisz, że jak się ślizgasz, to jesteś szybszy?
No.
No jakoś u mnie to chyba nie działa.
Ile ja jadę na godzinę?
Nie wiem, tak z 200?
Ciężko mi jest w first person cokolwiek zrobić. To nie jest trasa do driftowania, nie? Ale przetestowanie auta w takich warunkach typu autostrada, gdzie dosłownie czasem trzeba zarzucić dupcią, jak tutaj. No myślę, że solidne, takie wiecie, tetrisowanie, nie?
Proszę, żebym cię wyprzedził, no.
Oj nie, Bartuś, nie weźmiesz mnie.
Przebijam ci <laughs>
<laughs> Nie, nie. Nie wolno.
Uwaga, czy mamy zezwolenie na opony? Mamy zezwolenie, dzięki.
Siup.
O, siema, co tam?
Siema, co tam? Stary, jak ty się wywalasz zaraz na tym zakręcie.
Ta? Jakoś nie widzę.
O! No nie, no nie, no nie. Nie, nie!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Spoiler! Pieprzony spoiler!
Nie, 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 uff.
Nie! Nie!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie!
Ty gdzie ty jesteś, ty?
400 widzowie, RIP chyba, co?
No chyba RIP. Chyba że mam dać ci jeszcze szansę, no to wiesz, to mogę ci jeszcze dać. <laughs> Dobra, chyba nie. Nawet jakbym chciał ci dać szansę, to chyba nie dam rady ci dać szansy.
No, to jest... Powiem tak, widzowie, jak raz się tym autem zatrzymacie, jak już raz się wdupicie, to tak nim ciężko jest wyjechać w ogóle, że to jest masakra.
Nie no, co ty gadasz, ja sobie teraz boczkiem cisnę, luźniutko.
Ta, tak o, boczkiem jest zrobione.
Normalnie. Boczek, boczek. Panie Ferdku.
<laughs>
Dobra, no ja już jestem w paleto, no.
No nie, no dobra, Bartuś, w takim razie gratuluję ci serdecznie. No i co, no, dałem się oskamować. Kod masz na Messengerze, możesz sobie wykorzystać.
<laughs> Dziękuję bardzo. No powiem tak, no była to bardzo wyrównana walka, no już tam przy końcówce tylko się coś wykrzaczyło, nie?
No, to prawda, stary. No ale słuchajcie, widzowie, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał, subskrybować kanał Bartiszef. No i przy okazji, widzowie, ważny oficjalny statement z mojej strony. W tym roku 130 filmów z GTA. Trzymamy się tego, widzowie. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Miejmy nadzieję, że tak. Pa, pa!
Siema.